Cześć, Bartek Ufniar, ze mną Doda, królowa Opola. W tym roku, tak stwierdziłem ja.
Aha.
No.
<laughs>
A nie mogę?
No nie, no możesz.
Ósmy raz występujesz z rockowym setem. Ja sobie tak cofam się do 2006, kiedy wygrywałaś z szansą premiery. To też była rockowa piosenka, prawda? Taka wtedy tak.
No tak, jakby pomyśleć o Virgin, jedna z mniej rockowych naszego repertuaru, ale still.
Jakie to masz wspomnienia z tym występem wtedy? Bo ty wtedy pokonałaś i Edytę Górniak, i Budkę Suflera w premierach.
Przede wszystkim pokonałam moją okropną dysfunkcję kręgosłupową, bo ja byłam bezpośrednio po operacji kręgosłupa, uczyłam się na nowo chodzić. Zabroniono mi występować w obcasach przez jakiś czas, więc to był występ jeden z dwóch w moim życiu, które zrobiłam w trampkach.
Mhm.
Oczywiście uszyłam je sobie na specjalne zamówienie za kolano, bo nie mogły być normalne. Miałam dzikie pomysły, jak tą szansę wykonać.
To jeszcze usta były, nie?
Miałam...
Takie wielkie chyba.
Nie...
Pomyliłem Sopot z Opolem chyba. Kanapa? Z czego zaskoczyłaś?
Możliwe, no. W każdym razie tam miałam dzikie pomysły, że pielęgniarze do góry nogami mnie brali, to, tamto.
No.
W końcu faktycznie z tego zrezygnowałam i wystąpiłam i wygrałam.
Ja myślę, że takim spektakularnym też występem było 2011-10, kiedy promowałaś Pokusy i zbierałaś wtedy też podpisy do Szpiku. Jak wspominasz ten występ? Bo ja sobie przypomniałem sytuację, że po tym koncercie oczywiście zebrałaś mnóstwo podpisów w DKMS-ie, ale też Jolanta Kwaśniewska zaprosiła cię do programu i powiedziała, że jest z ciebie mega dumna. Pamiętasz?
Jolanta Kwaśniewska była pierwszą osobą z trzech, do których wysłałam wiadomość, jak się dowiedziałam, że mój były narzeczony jest chory na białaczkę. Wiadomość, która się rozeszła po prostu szybciej niż depesza w trakcie wojny. W każdym razie, tak, do niej wysłałam, jak to była pierwsza z 5 osób i ona od razu mi odpisała, także wspaniała kobieta i bardzo dużo mi pomogła w tamtej kwestii. Natomiast jeżeli chodzi o tamten występ, byłam bardzo zmęczona, byłam bardzo wykończona psychicznie i fizycznie. Pamiętam, jak występowałam z piosenką, gdzie płonął ten statyw i śpiewałam wtedy piosenkę Kasi Nosowskiej, bo ona napisała tekst do niej. I po prostu nie miałam siły. Opierałam się o ten statyw, ja mówię, Boże, nie mam siły po prostu śpiewać. Jestem tak wykończona, bo to było bardzo, bardzo, to był bardzo męczący czas. A ja jeździłam na wszystkie koncerty poza tym szpitalem w Gdańsku, żeby zbierać tych dawców. Łącznie zebrałam ponad 40 tysięcy razem z moimi fanami przez te 2-3 miesiące. Więc no, niezbyt dobrze wspominam ten koncert, ale od strony show było to coś wspaniałego.
Było się Ja miałem wtedy poczucie, że jak Jolanta Kwaśniewska wyciągnęła rękę albo powiedziała o tobie głośno, to wtedy też branża zaczęła się do ciebie otwierać, bo wtedy były lata, kiedy byłaś trochę krytykowana przez tą branżę, umówmy się, były konflikty nie z twojej strony wywoływane. Kiedy ty poczułaś moment, że ta branża jest tobie przychylna, że ci artyści tutaj są tobie, dobrze ci życzą?
Zmieniło się dużo Party Jeśli przeciw nienawiści, kiedy poznaliśmy się wszyscy lepiej, sami, mieliśmy okazję zweryfikować różne stereotypowe myślenie na swój temat, po prostu poprzebywać, poegzystować jak człowiek z człowiekiem. Dużo fajnych znajomości zyskałam po tym koncercie, które pielęgnuję do dnia dzisiejszego, na przykład Cleo,
Justyna chyba też można.
no Justyna dokładnie. <laughs> A potem duży przełom był po mojej akwarii, kiedy napisałam płytę na temat mojej depresji i wszystkiego tego, co przeszłam po moim ostatnim małżeństwie, gdzie no, powiedziałam wprost o rzeczach, które mnie strasznie krępowały, których bardzo się wstydziłam, które ukrywałam. I wtedy branża bardzo mi pomogła. Pierwszy raz w życiu, bo za pierwszym razem bardziej Nergalowi. I wyciągnęła do mnie rękę, wiedząc jak cierpiałam i jak to przeżyłam.
Słuchaj, bo musimy kończyć, ale ostatnie pytanie. Pojawiły się dzisiaj informacje, że w Tańcu z Gwiazdami być może pojawi się żeńska para. Ja sobie pomyślałem, kto jak nie Doda. Ty nie chcesz tańczyć z facetem, bo się wstydzisz.
A no, no.
No to z Agnieszką Kaczorowską.
<laughs> O Jezu, się zasmarkałam.
No słuchaj, a z Agnieszką Kaczorowską duet Doda, no błagam cię, no kto to ma zrobić w Polsce, jak nie ty?
Nie. Nie, nie, nie. Nie, po pierwsze byśmy się zagryzły, bo każda by chciała być seksowniejsza w robieniu min i wszystkiego. Powypadałyby nam dyski, rozumiesz, z odcinka lędźwiowego od wypinania dupy.
Mogłoby tak być, tak.
Nie, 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 to byłby kabaret po prostu.
Ale pomysł zacny, nie?
Pomysł jest super, ale ja się nie nadaję do tego.
No dobra, no to nie, może kiedyś. Nie, może. Dzięki wielkie i super występu w Opolu.
Dziękuję, nie dziękuję. <laughs>
Jakie to uczucie pokonać muzyków, kiedy jest się aktorką? Ale też muzykiem oczywiście.
Ale ja w ogóle nie myślę o tym w kwestii, że ja kogoś pokonałam. Ja miałam wielki zaszczyt wystąpić u boku wspaniałych absolutnie wokalistów, wspaniałych osobowości polskiej sceny muzycznej. Jestem wielką fanką na przykład Patrycji Markowskiej. Anię Adamek poznałam na konferencji Opola. Siedziałyśmy obok siebie i ona mówi tak, masz stres? Ja mówię wielki. Ona mówi, o Jezu, ja też. No i ten stres nas, że tak powiem, przygnał tu i sprawił, że i jury doceniło Anię i publiczność też, bo tak, bo jej piosenka też absolutnie podobała się publiczności bardzo.
No właśnie tutaj mam obok. <laughs>
I no, jestem przeszczęśliwa, no nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę.
A co mogło ująć w tej piosence? Bo widzowie niektórzy mogli ją usłyszeć pierwszy raz tak naprawdę, a jednak to jest nagroda od najważniejszego chyba najważniejszych osób dla artysty, prawda?
Ja myślę, że zabawny tekst, że to jest taka piosenka na lato, taka pozytywna o miłości, o tym, że miłość ma różne odcienie, różne smaki, że można kochać i tak, i na wznak, i wspak, i wszerz, i wzdłuż.
Zgadza się.
<laughs> Można kochać każdego, każdą o absolutnie różnych charakterach. O tym, ale absolutnie, więc myślę, że tak.
Niezależnie od płci, wieku.
Myślę, że też bardzo fajna, melodyjna muzyka Hadriana Tabęckiego też sprawiła to, że publiczność od razu poderwała się do braw, do tańca. No, to jest niesamowite uczucie, muszę Państwu powiedzieć, jak ja stoję jedna, ja malutka na wielkiej scenie opolskiej, a cały amfiteatr opolski bije brawo i tańczy. Wspaniałe. Dla takich chwil warto uprawiać ten zawód.
Miała pani chwilę czasu, żeby napisać do bliskich, do pana Cezarego, nie miała telefonu, bo tam pewnie płonie telefon.
Nie, nie byłam jeszcze w garderobie. Nie, nie. Nie, nie byłam w garderobie, jeszcze nie wiem, co tam się dzieje.
To ja zaraz panią opuszczę. Myślę, że ta piękna statuetka dla wnuka, wnuczki będzie też fajna, prawda?
W ogóle dla przyszłych pokoleń, tak, ale to jest również nagroda dla mojego męża Cezarego za tak, że mnie wspiera, że wierzy we mnie.
Pięknie panią wspiera.
Właściwie to powinnam powiedzieć w każdym wywiadzie. Kochanie, dziękuję ci.
Dziękujemy, gratuluję, wielkie, wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie. Ze mną Ania Iwanek, podwójna laureatka tegorocznego festiwalu i takie kategorie i takie nagrody bardzo ważne dla muzyka chyba, prawda, za najlepszą muzykę. Teraz pytam, bo my nie oglądaliśmy trochę, więc nie <laughs> widzieliśmy, ale jakie to uczucie wygrać?
Wspaniałe, absolutnie wspaniałe. Ta nagroda jest przepiękna, bo jest też nie tylko dla mnie, ale dla Roberta Cichego. Patrz, Robert, takie mamy razem.
Tu jest, tak.
No a ta nagroda... No, jeżeli jesteś wokalistą w tym kraju, no to jest trochę spełnienie marzeń. Jakby więcej nie ma.
Słuchaj, ten rok nasz, to był poprzedni, kiedy ty w Voice, prawda, też zwyciężyłaś i wtedy zostałaś najpierw doceniona przez komisję, między innymi przez Kubę Badacha. Później wygrałaś, później nagrałaś piosenkę, która promowała spot Pytanie na śniadanie, więc czuję, że to jest taki przełomowy okres w twoim życiu, że to się wszystko dopiero mocno rozpędza.
Znaczy to na pewno jest moment przełomowy, bo się dzieją rzeczy niestworzone. I zobaczymy, co będzie dalej, bo no rok temu bym tego nie wymyśliła, nie? I tego, co się wydarzyło w listopadzie pod koniec, tego bym nie wymyśliła, więc to jest wszystko szalone, ale wspaniałe, pięknie szalone. Oby to trwało jak najdłużej.
Za chwilę ruszają kolejne edycje The Voice'a. Czy ty jak byś zachęciła tych młodych artystów początkujących, żeby zgłaszali się do tego programu? Bo chyba warto, prawda? <laughs> Takie głupie pytanie retoryczne.
Tak!
Warto.
Warto, warto. Słuchajcie, tam naprawdę jest świetnie. Jest dobra atmosfera, dbają o nas, my dbaliśmy o siebie nawzajem. I krzywda się tam nie dzieje. A przede wszystkim no, to też jest trochę skrót do osiągnięcia tego, jeżeli się kocha to śpiewanie. I czasami nie jest łatwo samemu tego rozkręcić. A to jest platforma, to jest trampolina, moi drodzy, więc polecam.
Słuchaj, tak sobie teraz wykminiłem, że jak ktoś wygrywa program rozrywkowy, później wygrywa Opole, to później idzie na Eurowizję. Tak było z Justyną Steczkowską na przykład. Słuchaj, czy to jest kiedykolwiek tak myśl się pojawiła w twojej głowie?
Totalnie.
Totalnie, dobra, to jedziemy.
Ja chcę.
<laughs> Ania chce. Słuchaj, no ale wiesz, że ta poprzeczka w tym roku jest postawiona chyba najwyżej jak się da, ale
No wiem, ale znaczy, ale chcieć mogę, prawda?
nie ma rzeczy niemożliwych, prawda?
Tak. Chcieć mogę.
Jak ty sobie to wyobrażasz? Bo jak już powiedziałaś, że się widzisz, co byś chciała tam pokazać? Co byś chciała pokazać Europie? Polska już cię kocha.
Znaczy to pokazać pewnie no, znowu siebie, bo co ja mam do <laughs> pokazania? Nie, no to jest... Chcę na Eurowizję bardzo chętnie, ale to, co bym tam pokazała, to chyba najpierw będę musiała ochłonąć po tym, co się wydarzyło tutaj dzisiaj.
Ale to jest dobry start, prawda? Bo to czasami na fali wznoszącej można wykminić.
Nie no, to jest... Być może, aczkolwiek teraz bardzo mocno kminię to, że od paru godzin stoję w tych butach i już tak jak w piosence nie trzeba mi nic, mojej zresztą, już bym chciała je zdjąć.
Nie zatrzymuję cię, leć się celebrować.
<laughs>
Wielkie gratulacje i powodzenia.
Bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję.
Gdzie cię zobaczymy w takim razie najbliżej?
Gdzie?
Może być.
Najbliżej? Wydaje mi się, że to będzie na pewno trasa lata z radiem. Tak.
Okej.
Tak.
No to tam oglądamy Anię.
Tak.
Wielkie gratulacje, dzięki wielkie.
Dzięki.